Cześć widzowie, witajcie w kolejnym odcineczku z Backpack Battles. Ja jestem Zack i dalej nagrywamy na zapas, a dzisiaj sobie gramy Berserkiem. Czekajcie, tak? Berser tak, Berserkiem, ale na Berserka chyba nie miałem jakiegoś specjalnego builda, jaki chciałem zagrać, więc yy, to akurat powiedzmy, że mogę pójść na spontan. Co będę chciał, to sobie zrobię, mm, a jak czegoś nie będę chciał, to sobie nie zrobię. Mm, I tyle. No i tu jeszcze zrobię sloty, to... To jak najbardziej ok, to bym mógł sprzedać, ale to by mi nic nie dało. Dobra, mm, nieważne. Lecimy, lecimy na Szczecin, widzowie, tak zwane. Mam dwa regena, więc chyba powinienem to wygrać, bo gościu zadaje mi mniej obrażeń niż ja się leczę. No ten regen na start to jest naprawdę PogChamp, bo gościu nie jest w stanie się przez nas przebić. No jak ma na przykład takiego jednego Wooden Sworda, bo jak ma coś więcej, to już gorzej. Um, mm, mm. Tutaj trzeba zrobić to tak, to tak, to tak. No i to bym kupił, tylko że gdzie ja to dam? A co ja gadam za głupoty? No. Przecież ja mam na wszystko sloty. No właśnie. Szukamy oponenta. O Boże, młot. Aż mam flashbacki z tego obrzydliwego buildu. Och. Oczywiście nagrałem, to był odcinek siedemdziesiąty czwarty bodajże. Dwa odcinki wstecz. W sensie jeden do tyłu i jeszcze jeden do tyłu. No, to dwa odcinki wstecz. Mm, świnia na Francji. Super. Mm, I kolejna świnia, tak by the way. Na którą mnie niestety nie stać, ale to sobie zrobiłem Spike Shielda. Mm, czy były patelnie?
Okay.
Nie mam pojęcia, chyba były, a ja je pamiętałem. No co, no. W ślepej kurze zawsze ten. A nie wiem, coś ty zrobił z tym Gloves of Haste, mógłbyś to na przykład dać, tu dać świnię, a tu dać potkę i byś sobie przyspieszył tą patelnię. No nie wiem, coś ty zrobił. Nie przemyślał tego kolega. O! Kolejna ta i patelnia. Mm, to na pewno robimy to. Eee, co ja mogę wywalić? No to mogę wywalić. Ta runda jest na przegranie. Moment! Zmaksymalizujmy naszą wygraną. Mógł zrobić tak, tak. A, maksymalizacja.
Yeah.
Widzowie, dokładnie tak. Maksymalizacja. O mój Boże. Nienawidzę tej broni. To jest najgorsza broń na świecie. Eee, I zaraz se dodał kolejny damage. No i super. I weź z tym wygrać, to ma dziewięćdziesiąt H P. No nie da się, nie da się. A wiedziałem, że to będzie przegrane. Znowu Bloodthorn. Mm.
Całkiem fajnie mi ostatnio ten Bloodthorn wyszedł, to ja bym chyba go jeszcze raz zagrał, wiecie? Gubercik. Na promocji. Czemu nie? Eee, tego młota sobie na razie nie dajemy, bo no niepotrzebne nam to. Jak ten armor działał? Eee, no. Kurde, no nie wiem. Chcę iść pod tego Bloodthorna. Tak to nie jestem pewien, no. Gość się nie jest w stanie przeze mnie przebić. Łatwo, łatwo. Znaczy teraz Fatik się przebija, nie on. Fatik, Fatik. A, i ja sobie wbiłem ten. A, zapominam, że ja teraz gram berserkiem. Nie zablokowałem sobie tych slotów. Kurde. Dobra, trudno się mówi. Kolejna świnia, więc no oczywiście, że biorę kolejną świnię. Zamiast Guberta. To nie jest mi potrzebne. Ser. Jezu, kocham ser w tej grze. Najlepsza po prostu rzecz pod słońcem w tej grze. Ser, naprawdę. To jest... To zróbmy tak, to zróbmy tak i tak. Biorę ten ser, oczywiście, że tak. Chyba że idę pod Aksa. Chyba jednak pójdę pod Aksa. Tak, idę pod Aksa, bo mam niedosyt po... Mm, pod czym? Po... Po tym, że jak wcześniej grałem Aksa, to go chyba nie przyspieszałem, jak grałem pod te amulety, nie? To by się teraz przydał... Jak się ten, ten nazywa? Mm, Box of Riches? Tak się chyba ten item nazywał. Boże, ja to przegrywam. Czemu ty masz aż taki regen? A dwa banany, dwa czosnki i jeszcze w ogóle regen. Więc tym bardziej. Myślę. To idzie na sell. Wolpertinger. Wezmę go. I sloty. Kolejna świnia. Nie kupię nadal tego. Wolpertingera zero siedem zero siedem. Ona jest na promocji, dlatego go wziąłem. Damy go jeszcze przy Gubercie. Hmm. No z tym gościem raczej, prze, raczej przegramy. jeden dziewięć. No zabieraj staminę łopacie, to na pewno. Ta łopata to jest tylko po ekonomię. No to przegramy. Jak widać, jeszcze gość spajki cały czas generuje. Hmm. Nie było szans. Szaman.
No a ten Ulpertinger nie będzie taki zły. Jak sobie tak teraz pomyślałem, tym bardziej. To nie. Jest git. A, jeszcze na promocji chyba go kupiłem, co nie? Chyba tak. Kolejny akt. Bardzo dobrze mi służyłaś łopatą. Ale pora cię sprzedać. To zróbmy może tak. Tak. I tak. Jakieś sloty. Czy coś? Nie? Heroic Potion ja bym wziął. I są sloty. Zablokuję se. Zastanawiam się nad tym. Zastanawiam się nad tym i żeby zrobić ten, ten. Chociaż nie, bo to im szybciej bije, tym więcej jest większe obrażenia. To to nie, to to nie będzie takie dobre. Eee, robimy już Strong Heroic Potion, tak.
Okay.
Nie dałem se szamana, ale to i tak mi teraz nic nie da. Gość już ma double axa, ja niestety nie mam. No on bije dwa razy ten damage, co to. Yy, niestety. Chociaż jak mam Ulpertingera, to T T, czy to będzie takie dobre? Dobra, to wygrałem. Więc na razie nie jest źle. Dobra, to się połączyło. Yy, banana sobie tu dam. Mm.
Mhm.
Przyspieszamy to. Dajemy ser do banana. Stamina sack. No to po co ja to trzymam? Bez kitu. Po co mi to? Nie wiem. To mi będzie generować szczęście, ale no to później. Więc to chyba nie jest aż takie dobre. Czemu to się żadne runy nie trafiają? To jakby, przepraszam, czy coś tu jest zepsute? No na razie nie mam co tego dawać, bo no nic mi to nie zmieni, bo i tak nie mam... Eee, zroluję raz jeszcze. Holy Armor na siódemkę, no to jest fajne. Eee, mógłbym go kupić już teraz. Tak, ale nie będę tego robił. To mogę sprzedać? Za trzy mogę. Ale nie będę tego robił, dobra. Nieważne, nagrywa się, nagrywa się.
Yeah.
Ja mam w ogóle tych świń. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czemu mi się tyle świni mogło trafić, jak grałem ten build na młot, co? Mamy jedno. A, dobra. Nie będę już komentował tego, bo... Bo się robi przykro. No, regen staminy bardzo dobry. Możemy jeszcze bardziej przyspieszyć właśnie tego, tego młota naszego.
Yeah.
Git, git. Box of Riches. Ej, powiedziałem coś. Um, stamina sack. Mm. Jest Rabi. No to to sobie bym na razie dał. Ile to mi da szczęścia? Jeden. A, to nie za dużo, nie za dużo. To na promocji. Wziąłbym, bo to się chyba będzie dobrze napędzać z Wolpertingerem. Tak bym obstawiał. Dobra, lecimy. To nie jest jako pet, nie jest jako pet. No dobra. <clears throat> Nie mam już herbatki. Kurde. To się napiję wody, którą gdzieś tu mam. Mm, dobra, mam. Powoli się kończy, ale chyba mi wystarczy do końca nagrywek. No nie, staminowo jest genialnie. To jakby nie ma się co nad tym zastanawiać. Ja nawet nie zużyłem tego Heroic Potiona, więc banan akurat jest out. O Boże, tu całkiem blisko byłem, bym powiedział. No, damage spory był. Mm, tak i tak. Okej, okej. Corrupted Crystal. To ile ma slotów? Trzy. Czyli z tego jakbym zrobił ten inny armor. A nie, to z tego robię. Hmm. Z tego Vampiric Armor bym mógł zrobić. O, to niech atakuje szybciej. I teraz bym to mógł włożyć, bym dostał jakieś buffy. Eee, Jezu, nie wiem. To wezmę, bo na Pyro akurat to bym powiedział, że się przydaje, więc to już nie jest takie useless, jak było kiedyś. Eee, weźmy to tak. Czy mi się w ogóle jakieś runy trafiły, czy jestem ślepy? Chyba nie. Chyba się nie trafiły właśnie. Te szamanowe coś bym mógł dać, to mogłem zrobić zamiast banana, bo ten banan mi dużo nie daje. No, ten banan mi dużo nie daje, a to mi daje najmniej. No, dobra, to się odpaliło. Jesteśmy zdrowi, jesteśmy empower, ale czy to wygram? Możliwe, że nie. Boże, ile ty masz?
Jak ja to przegrałem? Akurat tego nie rozumiem, no ale nie muszę tego rozumieć, żeby ten... Co trzy sekundy, ale czy to się będzie odpalać? Dobra, to mnie będzie leczyć aktualnie. Battle Rage będzie trwał dłużej. Mm. Kolejny ser i to bym mógł zrobić ten armor. Mm. Dobra, niech to na razie zostanie tak, no to mogę sobie w sumie dać. Też nie, lepsze będzie to tak i tak, o. Tak sobie to zróbmy, no. No nie, to chyba nie jest mi potrzebne. Hmm. Ser bym wziął i chyba na tym się skończy. Dobra, to się połączy, to się potem połączy jeszcze tak bardziej. To będzie git. To będzie bardzo git. Dobra. E, tym nie wiem, czy wygramy. To w ogóle daje e, Crafted item daje ogień plus dwa damage. U, u. Ale ja się mogę lepiej wystakować, o ile się wystakuję. To też jest jeszcze taka kwestia. To mógł dać jeszcze wyżej. No to ma potencjał na przyspieszenie, tylko kurde, mi się funny paki nie trafiają. Skąd ja tyle empowera dostaję? Nie wiem. Ale git. Dobra, to się łączy, to się połączy teraz w to. Zróbmy tak, zróbmy tak. No mogę sobie socketować tutaj. Nie stać mnie. Nadal mnie nie będzie stać. Dobra, mówi się trudno. Sloty za trójkę, no i super. Już bym mógł dać to. I tak. I super. Mam to za jeden. Kurde, powiedziałem to za jeden. To się połączy w to, to się potem połączy z tym. Dobra, jakoś to tam się połączy i będzie dobrze. Mm, będziemy ściągać z gościa buffy, tylko ten chyba żadnych buffów nie będzie miał. Będzie miał manę, ale czy to mi dużo... Regen będę mógł ściągnąć i Empower. Ej, przecież ja szczęście dostaję jeszcze z Wolpertingera. Czemu ja wcześniej tego nie wrzuciłem? Boże. Przecież to jest niezłe combo. No, ja bym powiedział, że to jest całkiem zacne combo nawet. Ho, ho, ho.
Ej, dziewięćdziesiąt procent szans, a nie sto procent? Ej, zmienili to. Ale jak ktoś ma ten, to czemu nie? To mogę osadzić. Yy, to samego połączyć, żeby to szybciej atakowało. A czy ja mogę dostać, kurczę... Nie no. Ja jestem ślepy, albo ja mam pecha i się w ogóle nie trafiają te runy. Obie te rzeczy są prawdopodobne. Ale bardziej mi się wydaje, że chyba ich nie dostaję, no. Dobra, to się odpaliło, dostałem Empowera, dostałem zdrowie, ale czy to wygram? Raczej to wygram. No i łatwo. Lecim na oczywiście tego, to jest chyba pierwsza runa. Increase critical chance and critical damage. A w tym na resist tego, co cztery sekundy nałóż to. Nie podoba mi się to, więc nie biorę. Ten gubert jest do wywalenia. Tak sobie teraz dałem sprawę. Lifesteal dwadzieścia, to lifesteal piętnaście, moje leczenie jest zwiększone o dwadzieścia pięć, o dwadzieścia, więc zrobimy to tak. To sobie połączę. Mm. To mi już nic nie daje, a to się przyda, bo to są sloty. Ser. I tyle. Eee, Wezmę sobie to, bo to sprzedam. Dobra, mamy mega dużo świń, które będę mógł sprzedać i to najpewniej zrobię. Ja potrzebuję więcej funny packów. Zdecydowanie potrzebuję więcej funny packów. Dobra, to mi ściąga trutę. Ale czy to mi jakoś dużo daje? No nie powiedziałbym. Z czego mi zniknęły wszystkie buffy? Aha, ty. No nie, żartuję sobie. Aha, bo ja miałem, haha, atak życia. Atak życia. No nie, no to nie jest mi potrzebne. Zwiększam sobie leczenie jeszcze bardziej. Eee, To mi nic nie daje, więc to też jest w sumie do wywalenia z tego. Tarcza. Okej. Jest git. To daję ciebie, ciebie sprzedaję, już nie jesteś mi potrzebny. Nie jesteś potrzebny w moim składzie. Mm, Cup of Discomfort nie robię. Sprzedam tam jedną świnię, bo jest mi całkowicie zbędna. Kolejny slot co osadzam. Kolejny slot co osadzam.
I kolejny slot se osadzam. Ja to sobie połączę, nie wiem. No ja nie zdo... A nie, zdobywam manę, sorry. Ja zdobywam manę, ale no dużo mi to nie da. Jakby zdobywanie tej many, więc... Jakaś idzie na smoki, kurde. O P. Smoki O P. Ja sobie to będę... On mi ściąga buffy? Tak. Ej, przegrałem to! O mój Boże, co tu się stało? Jak to się stało? Ja funny packów potrzebuję, no to jest najbardziej. To s... Wywalaj mi z tym, kurde, funny packi. A nie, jakieś głupoty. Funny packi, czaisz? To jest mi potrzebne najbardziej. To, no to też może się przydać, no. Nie powiem, że nie. Mm, funny paki, no to też się przyda. Mm. To w tym to resist y, stuna, prevent a hit from being critical. Co to jest git? Y, To jest, no dobra. Eee, atakuje dwadzieścia pięć procent ten. To jest słabe. Przy naszym aktualnym jest funny pack. Ja chyba nawet nie zużywam tego, więc dawaj mi to. Dawaj mi to. Lecisz na tego funny packa. Eee, to się z czymś połączy, nie widzę. No i kurde, dalej nie ma funny packa. Ajajaj. No może się jeszcze trafi, może się jeszcze trafi.
Okay.
Gdzieś coś. Mogłem dać jeszcze blinda w to, ale trudno, raczej to mi nic nie da. Mm. Hmm. Jeszcze nie dałeś to na tego? No nic. Szczerze, twoja tarcza mi dużo nie robi, bo ja mam dziewięćdziesiąt procent szans na ominięcie tego, ale jakoś widzę, że dużo też nie bije. Ale on mi mrozu nałożył. Bez kitu. Ale i tak go chyba pokonam. Patrz, mam pięćset zdrowia! A on też miał czterysta osiemdziesiąt, więc jakoś tak to nie odbiegało wszystko od siebie. Mm, sprzedajmy wszystko, bo ostatnia tura. Box of Riches jeszcze zostawię. Pyk. Maximum health resist debuff przez cztery sekundy. E, tak, tak. Osadzam sobie kolejny slot.
Nie wiem, żeby Fatigue się nabijał. Eee, hmm. I ciebie sprzedam za trzy i Cesar jeszcze kupię. No i tyle. Nie jestem zadowolony z tego buildu.
Okay.
No nie, w ogóle. Jakby, no nie, nie podoba mi się to. No więcej funny packów mogło się trafić, to ten mod byłby lepszy. Po co mi ten Wolpertinger i ta generacja z tej staminy cho chora po tych tych, jak ja nie ten. Nic mi to nie daje. No jeszcze to przegrywam. dziewięćdziesiąt hita. Łaj, z czego ty się leczysz? dwadzieścia siedem regena? Przepraszam bardzo, ale skąd? Przepraszam bardzo, ale skąd? sto czterdzieści dwa hita, czajcie to? To się odpala co jeden dwadzieścia cztery. Nie wiem, miałem dwanaście empowera. Czy ja mogę zobaczyć, skąd on dostał tyle tego regena? Eee, regenerate ten, okej, dwadzieścia cztery zdrowia. A skąd on miał tyle tego regena? Przepraszam bardzo. Healing herby. Healing herby, healing herby. Okej. Okej, a potem to skąd się ten regen wziął? Um. Mhm, mhm, mhm. To skąd on wziął ten regen? Friendly Fire. Co to jest? A, okej, dobra, już wiem. No nic. Nie wyszło tak dobrze, jak mogłoby wyjść. Ale nie wyszło też tak, tak tragicznie, jakby mogło wyjść. Więc ja wam dziękuję, widzowie, za oglądanie. Mam nadzieję, że się podoba się tak zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i trzymajcie się, cześć.